Zapamiętajcie te hasła przewodnie. Pizdę, kur...
Okej, let's go.
Bardzo fajna miejscowa na postój. To są kamienie graniczne. Eee! Przeciwpancerną sukę. <laughs> Nie wiem co. Zobaczcie, tutaj jest Wisła. Dawaj, dawaj wędeczkę. O, a tutaj będzie nasz klub Hefajstos. Tu DJ-ka. Jesteśmy na plaży w Stegnie, idziemy. Nie wiem, czy ty to czujesz, ziomeczku. Idziemy się kąpać. Jakie śmieszne. Białeczko. Zobaczycie, kurwa, jak to w Warszawie na bramkach będzie stało. Szybciej, kurwa.
No jedź, kurwa, jedź, skurwa.
Słuchajcie, jesteśmy w Malborku. O, zameczek zajebisty. Tam są wrota piekieł. Tutaj Harry Potter przechodził do innego wymiaru. Na przypale wejdziemy, nie? Za nami las, -2, a my spaliśmy w lesie. Cześć siemanko, my znowu w trasie. <laughs> Znowu mamy głupi pomysł, jedziemy do Gdańska.
O kurwa.
Pogoda jest niesamowita. Chce nam się wszystko, ale dojedziemy. Gazik do full, ważka do full i zobaczymy, co w ten weekend się wydarzy. O! Słuchajcie, ale nasz wyjazd do Gdańska nie był przypadkowy. Pojechaliśmy tam w jednym celu. Zobaczyć mobilne domki całoroczne od firmy MOBI House. Dlatego zerknijcie sobie na dół do opisu tego filmu i zobaczcie moją krótką wideorelację z tamtego wydarzenia. Ale to na sam koniec obejrzyjcie nasz wyjazd w tamtym kierunku. Postój numer 1. <laughs> Zapamiętajcie te hasła przewodnie. Będą nam towarzyszyć pewnie przez najbliższy czas. Co ja pierdolę? Pizdę, kurwa. Zobaczcie, jaki ładny śmietniczek zrobiony z rury. Jest!
Bardzo ładny.
Okej, let's go. Oni kurwa nad morze jadą.
My jedziemy nad morze. 17 lutego 2024 pewna ekipa przyjaciół wybrała się nad morze.
Chyba zjebów.
Słuchajcie, jesteśmy w Nidzicy. Na mapie sobie znalazłem kilka punktów. Właśnie jak startowaliśmy ode mnie spod chaty,
Tu jest chata.
to na mapce sobie znalazłem kilka punktów, które moim zdaniem warto by było przeznaczyć na postój. Jednym z tych punktów jest granica pruska w Nidzicy oraz zapora przeciwpancerna również w Nidzicy. <laughs> Chodźcie, zobaczycie, co pan Bartosz znalazł. No i właśnie to jest ta granica pruska w Nidzicy. Zobaczcie, tutaj o, już prace konserwatorskie były grane, bo mamy rękawiczki. Bardzo fajna miejscowa na postój. Polecam tu przyjechać. Tam jeszcze mnie coś ciekawi, bo na górze jest również coś. Nie mam pojęcia co, ale zaraz tam pójdziemy przez te wszystkie chaszcze i zobaczymy, co możemy tam znaleźć. Chodźcie, idziemy. Poczytam o tej granicy w Nidzicy. Coś powiem, kurwa, mądrego do tego. A jeszcze trzeba iść tędy. Polem jakimś. To wszystko dla was. Musimy ją zobaczyć. Bo ona jest bardzo satysfakcjonująca i bardzo piękna. Patrz.
Kamienie graniczne.
To są kamienie graniczne z 1945 roku. Co my tu mamy? Tu dalszy ciąg tej zapory granicznej. I to by się zgadzało, no bo ona tak idzie równolegle do tamtych. Bardzo ładna jest. Możecie tu przyjechać, zrobić sobie postój, zrobić sobie foteczkę i wyrobić dziweczkę. Eee! O!
Patologia.
Patologia! Postoimy sobie tu chwilę i jeszcze zobaczymy tą przeciwpancerną sukę. Druga część zapory przeciwpancernej w Nidzicy.
Dobra, postój zrobiony, możemy lecieć dalej. Słuchajcie, jesteśmy już prawie w Stegnie. Szukamy małej miejscówy, żeby zrobić jeszcze przed Stegną postój na jakieś załatwienie potrzeb pierwszego sortu. No i widzimy się w Stegnie nad morzem. W tą jakże piękną pogodę. <laughs> Nie wiem co. Słuchajcie, zrobiliśmy sobie postój przed Stegną. Tam w ogóle jest jakaś tama. Zobaczcie, tutaj jest Wisła i ona się rozdziela na dwa krańce. Tutaj na jeden kraniec i tam na drugi kraniec. Dlatego są tutaj te zapory. Więc dobrze, dobrze, fajnie tutaj, że zaparkowaliśmy. Nie przypuszczałbym, że to jest Wisła, ale to jest Wisła. Dawaj, dawaj wędeczkę. Fajna pogoda jest ogólnie, bardzo jestem zadowolony z tej pogody. No ale coś zrobić? Trzeba się ubrać i jedziemy nad to morze. Ziomek, trzeba się dzisiaj popluskać. Stópki trzeba umyć. W Bałtyku naszym polskim. Ja wchodzę, pierdolę. Ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem nad morzem, więc muszę dzisiaj to uczcić. O, a tutaj będzie nasz klub Hefajstos. I tutaj będziemy robić imprezki. Ja już siebie widzę tutaj.
Patrz!
Tu DJ-ka. Tu będą tańczyły a tu będzie fontanna koksu.
Idź pan w chuj.
Ty, no zajebiście DJ-ka i... I... <laughs> Fajnie, fajnie, fajnie to wygląda. Na pewno w sezonie tutaj, stary. Tu w sezonie to jest po prostu niesamowita lokacja na cokolwiek. A ja bym zrobił, może jak będziemy mieć kiedyś czas, to bym tutaj właśnie w sezonie przyjechał. <laughs> I zrobił kompilację. Luty, sierpień.
Tak.
Dobra, wsiadamy i lecimy nad tą Stegnę. Bo jeszcze po Stegnie Malbork chcemy zaliczyć. Podróże z Bartoszami WRC.
Słuchajcie, jesteśmy w Stegnie. <laughs> Właśnie się pakujemy na spacerek. Mam nadzieję, że nie lunie, bo tak troszeczkę pryska. Zobaczcie w ogóle nasz cygański wóz, jak zwykle. O.
Podtlenek.
Podtlenek izopropylu nadmanganianu. Dobra, zarzucamy coś ciepłego na siebie i lecimy zwiedzić plażę w Stegnie. Go, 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 Power Rangers. Słuchajcie, zobaczcie. Jesteśmy na plaży w Stegnie, idziemy. Zobaczcie, w ogóle zobaczcie, jakie fajne dojście. Już mi się podoba. Chwila, patrzyłem na mapę i chwila właśnie za tym już powinna być ta nasza plaża, nie? Także zaraz waszym oczom ukaże się ona. Słuchajcie, już słychać morze. Nie wiem, czy ty to czujesz, ziomeczku, ale ten specyficzny nadmorski zapach takiego lasu połączonego z bryzą, nie? Tego się nie da opisać, ale wiecie, o co chodzi. No właśnie jak nadmorski klimat, no nie da się tego klimatu opisać. To
Brakuje woni smażonej ryby, ale nie jesteśmy w sezonie.
tak, jeszcze tego brakuje, ale
Ale w lato definitywnie byśmy poczuli rybę smażoną.
dokładnie, dokładnie. Zobaczcie, już tam przed nami ukazuje się ono, nasz polski Bałtyk. On tam jest. Idziemy.
Ale naprawdę całkiem żeśmy rzeźko dojechali.
No, szybciutko, szybciutko, naprawdę ja
Bystro. 14:20 i to tak naprawdę niespiesznie.
nie poczułem tych kilometrów, jakie żeśmy zrobili, no bo z Warszawy jest ile, tak z 300-400 będzie, nie? Nie no, wiem, bardziej 300. Dobra, ziomeczku, dawaj, kąpiemy się. In the shadow of my life. O, tutaj to w ogóle jak w tym. Jakieś postapo tematy.
W ogóle właśnie to chciałem powiedzieć, nie?
No i zobaczcie, co się dzieje. Idziemy się kąpać. Słuchajcie, nigdy bym nie przypuszczał, że w lutym uda mi się przybyć właśnie nad nasze polskie morze. Idziemy zobaczyć, jak ono wygląda z bliska. Z tym, że jest minus 40.
Dokładnie.
Jest bardzo fajnie. Oh yes! Człowieku!
To co, ziomeczku? Bunkrów nie ma, ale i tak jest zajebiście. <laughs> Dobrze jest.
No i to w sumie tyle, na tyle by było, nie? <laughs> Trzeba dotknąć tego słonego tematu. Słone, no. Słone, słone. Nie wiem, za ile by mi ktoś zaproponował, za ile mógłbym wskoczyć teraz do tego morza. Znaczy inaczej, powiem wam tak. Jakbym miał wszystko na przebranie, jakieś ręczniki i tak dalej, to bym pierdolił. I ten zapach, ta woń tego morza, no to jest, tego się nie da opisać. Fajnie, kurde, powiem wam tak, polecam wam w wolnym czasie po prostu spakować się, 3-4 godzinki jesteście nad morzem, nawet nie w sezonie, ale już od razu inaczej człowiek się czuje. One tu są. Bez tego w ogóle to nie jest morze. One tu są.
Jak one wyglądają?
No. <laughs> Jakie śmieszne.
A im tu wiedźmy.
No. Dobra, fajnie było. Ale już to fajnie się skończyło. Wracamy, bo tak piździ, <laughs> że się średnio chce nawet na to morze już patrzeć. Posiedzieliśmy sobie chwilę. Wracamy do fury i lecimy dalej. Ahoj, przygodo. Słuchajcie, fajnie, fajnie, ale białeczko się musi zgadzać. Dlatego trzeba sobie zrobić szybkie jedzonko. O, zobaczcie w ogóle, jak kurczaczki sobie przygotowałem. Nie wiem po co, bo i tak pewnie grilla dzisiaj nie zrobimy, ani żadnego ogniska. Ale mam białeczko, mleczko. O, to mamy na zapicie. No i szybko sobie oszamię całą porcję takiego twarogu. Czyli tutaj będziemy mieć jakieś 50, no jakieś 70 gram białka, nie? Także mniej więcej połowa tego, co potrzebuję dziennie. Buła musi rosnąć. Nie ma tu kosza żadnego, nie ma.
Kosz jest w samochodzie. Zobaczycie, kurwa, jak to w Warszawie na bramkach będzie stało. Szybciej, kurwa. A ty nie chcesz kurczaków? Mam takie pałki zrobione już. <laughs> Łóżko na przyszłość to wziąć rękę.
O.
Łóżko na przyszłość to wziąć rękę.
Dobra, słuchajcie, Stegna zaliczona. Akurat zaczęło lać, nie? Takie mówiłem wam, że szybko, szybko, bo trzeba zrobić okienko pogodowe, zmieścić się w tym okienku pogodowym. Dlatego liczę, że przez tą godzinę, którą spędzimy na dojeździe do Malborka, wypada się, bo jak będzie takie gówno, to ja nie wiem, jakąś kwaterę chyba szukamy, bo ja to pierdolę. Bo ani ognia nie rozpalisz. No jak nie, no to pójdziemy na jakąś imprezę i się przekimamy w samochodzie i chuj. Słuchajcie, wjechaliśmy do Malborka i teraz szukamy sobie jakiejś miejscówy, żeby zaparkować i ogólnie zobaczyć, gdzie można coś zobaczyć ciekawego. No na pewno chcemy ten cały zamek luknąć. Może uda nam się złapać znowu okienko pogodowe, bo aktualnie przestało padać, ale niebo jest tragedia, jakby nagle zaraz jakieś tornado miało nastać, nie? Także zaraz zobaczymy, czy w ogóle coś nam się uda stąd nagrać, <laughs> bo nie wiem. No jedź, kurwa, jedź, skurwa. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy w Malborku.
Bastion.
<laughs> To, co się dzieje, jeśli chodzi o pogodę, to jest coś niesamowitego. Zaraz nam łeb urwie, nie? A niebo to w ogóle zobaczcie. Niebo to wygląda tak, jakby zaraz jakaś apokalipsa miała być, nie? O, ostatni bastion, restauracja, parking, hotel.
To jest ostatnie nasze miejsce dzisiaj.
Wszyscy w domach siedzą. Nikogo nie ma.
Wszyscy mają wywalone.
Oni idą zamek zobaczyć w Malborku. Tu zaraz apokalipsa.
Kurwa, nie.
Zaraz tak lunie, że nas zmiecie z powierzchni planszy. <laughs> O, zameczek zajebisty. Słuchajcie, wylądowaliśmy tam, gdzie powinniśmy.
Szkoda tylko, że zaraz nie przetrwamy tego, co jest tam. Nie, no ale zobaczcie, jest tam Malbork, jest Malbork, jest Malbork. Słuchajcie, ja rok czy 2 lata temu byłem tutaj z przewodnikiem, chodziłem sobie właśnie po całym kompleksie i ogólnie powiem wam tak, że jeżeli chcecie przyjechać tutaj i zobaczyć sobie ten cały zamek, to tylko i wyłącznie z przewodnikiem. I to takim przewodnikiem, który jest zajarany tematem. On właśnie wtedy nam opowiedział takie właśnie śmieszne historie historyczne, jako ja za historią za bardzo nie przepadam, ale naprawdę z tym człowiekiem zwiedzanie takiego kompleksu to była czysta przyjemność. No, więc tak to wygląda. Możemy się jeszcze chwilę tutaj pokręcić, jakieś tam przebiteczki ponagrywać i tyle. Potężny jest ten zamek. Powiem wam, że jak jestem tutaj kolejny raz, to potęga tego całego miejsca jest niewyobrażalna. Naprawdę. Witam serdecznie. Tutaj właśnie jest napisany klub przewodników, ale tak naprawdę nie dajcie się zwieść pozorom. Tam są wrota piekieł. A tam jest krecik. Zbliżenie. Tu jest krecik. A tu? A to jest tajne przejście, którego nikt nigdy nie zauważył. O, i to jest tajne przejście. Tutaj Harry Potter przechodził do innego wymiaru. No zajebiście to wygląda wszystko. Jest ogólnie taki plus tego miejsca, że jak zacznie padać, to mamy się gdzieś schować, nie? Możesz sobie wejść tam, możesz sobie wejść tam i przeczekać. <clears throat> No i zobaczcie, ogólnie tam jest główne wejście. Bilecik oczywiście musicie sobie wykupić. I tam sobie wchodzicie do Malborka, chyba że dzisiaj jest otwarte. Możemy zobaczyć, jak już jesteśmy. Wiem, że jak byłem jakiś czas temu, to normalnie wszystko było biletowane, ale może poza sezonem jakoś to inaczej się odbywa. W co wątpię. Jak już jesteśmy, to warto sprawdzić. Może na przypale wejdziemy, nie? No jednak weszliśmy. Słuchajcie, nikogo nie było na bramce tak zwanej. Więc tak jak mówiłem, albo to nie jest czas na <laughs> sprawdzanie bilecików, albo w ogóle w pewne dni są to jakieś wejścia darmowe. Nie wiem, nie czytałem tego.
No więc pokręćmy się tutaj, jak już jesteśmy, i zobaczymy, na jak długo będziemy w stanie wytrzymać. Dobra, zamek krzyżacki odbębniony. Pokręcimy się jeszcze chwilę to po tym Malborku. <laughs> Ale raczej wiele poza zamkiem tutaj nie zobaczymy. A może zobaczymy, nie wiem. Przejdziemy się po mieście, potem pójdziemy do fury i zobaczymy, czy cokolwiek można jeszcze tutaj zobaczyć w tą jakże piękną pogodę. No słuchajcie, <laughs> jedziemy do Gdańska. Cześć siemanko. Nic nie nagraliśmy z Gdańska. Poszliśmy w wir, że tak powiem, imprezowy. Także bardzo Was przepraszamy, że żadnych ujęć nie było. A jak widzicie, za nami las, -2, a my spaliśmy w lesie. Słuchajcie, w tym filmiku to by było na tyle. Zerknijcie do opisu, obejrzyjcie sobie moją krótką wideorelację z wydarzenia, jakim był otwarty dzień w firmie MOBI House. Kliknijcie dzwonka, dajcie suba i widzimy się w kolejnych produkcjach. Ah!